Czego mnie bijesz?
Tails, chodź, zobacz, Eggman wrócił, muszę stąd uciekać.
Chyba głupi jest.
Idzie w stronę naszego domu.
Gdzie on jest? Co ty mówisz? Jak to?
Eggman tu jest.
No niby gdzie?
No a na, z Knucklesem się bije.
O Boże. <laughs> No to mają przerobane, bo już <laughs> żyje.
O, no to pokonali go.
<laughs> No nie żyje.
Jak żyje?
<laughs> Eggman, dziadu ty. Do dupy jesteś.
On się ciebie boi.
<laughs> Czemu mnie nie bijesz? Czemu mnie nie bijesz ty?
<laughs> Ała.
Jaką ty masz minę, dziadu? <laughs> Haha, mam dziada ciebie.
Zostaw mnie! Nie, Knucklesy, tylko nie Knucklesy!
<laughs> Ugana Knuckles.
<laughs> Uciekam. Serio.
She let it down.
O. Ej, oni znowu atakują Majinów. A tamten goni. Ej, cze- czemu, czemu Eggmana goni Knuckles? O.
Ej, patrz, jaka moja piękna żonka.
<laughs> Julis.
Patrz, Julis. Ej, czemu niszczysz nasiona?
Przepraszam.
Patrz, jaka Julis jest piękna. <laughs> Na głowie ma piękną kokardę. Ma takie wielkie oczy, które o! Przypominają mi starego.
Julis?
Nie podchodź do niej, bo jest zdenerwowana.
Ja już do niej poszedłem.
Nie bij mojej Juldys, ty gówniarzu.
Okej.
Juldys, dlaczego to jest rozbite szkło? Juldys, gadaj! Nie bij mnie już, nie bij mnie!
Ale...
Nie bij mnie, ty stara babo, ty, ty gówniarzu. <laughs> Juldys!
Chcesz, żeby on wrócił? Mam dla ciebie piękniejszą żonę, chodź.
Ale Juldys umarł!
Wygląda jak... Ale chodź, zobacz. Ona bardziej wygląda jak ty, patrz. I cię nie atakuje, zobacz.
Ja! Nazwę cię.
Jak, jak ją?
Paweł!
<laughs> Ale jak chcesz nazwać, naprawdę, bo to może...
Ziemniak.
Ale, ale jakoś normalnie.
<laughs> Do domu, do domu.
Ale jak chcesz go nazwać?
Tejlu. Da się go oswoić.
Knuckles przyszedł do naszego domu.
Dziewczyna Tailsa.
Okej.
Świnia!
Dziewczyna tej.
Świnia, nie, świnia! Ty, nie, nie, nie. Weź świnię coś zrób. Panek, weź coś zrób ze świnią.
A co się stało ze...
Uciekła. <laughs> Mamo, ziemniaki świnia, chodź.
Ej, on chodzi?
O.
Za tobą?
Nie. Weź coś zrób, żeby chodził.
A chcesz, żeby był w domu, w twoim pokoju?
Nie, chcę, żeby chodziła.
Ale czekaj. Dam ci ją do pokoju twojego.
Będzie ze mną chodzić.
No. A jak chciał dziewczyna tej...
Knuckles! Dlaczego ją bijesz, tą świnię, no?
Ale dobra, już jest w domu.
Chodź, świnka.
Ona już jest w domu.
Ale ja idę się świnią zająć.
Okej.
Nazwij ją dziewczyna Tailsa.
Wiem.
Na Gulity. Na, albo na Gulity.
Nie.
O nie, na świnię usiadłam. Co ze świnką?
Już ją nazwałem, tylko muszę do, do niej pójść.
Pokaż, gdzie jest Taila? Taila. Ej, Jana.
Ona nazywa się dziewczyna tej.
Ej, ale daj jej łóżko, żeby mogła spać. Gdzie ona jest? Mówię, że jest w moim pokoju.
Ale ona... Dobra, czekaj, zaraz będzie w twoim pokoju.
<laughs>
Spokojnie, Tails.
Nie mam, nie mam dziewczyny, Sonic.
Masz, masz, masz dziewczynę.
Gdzie? W dupie.
Zaraz ci pokażę.
<laughs> Dlaczego ty masz na dole imię?
Nieważne.
Jest! Moja piękna dziewczyna.
Nie mogę jej nazwać. <laughs>
Do dupy jest.
Ktoś zniszczył drzwi. Knuckles! Czemu rozwaliłeś nam drzwi?
Knuckles!
<laughs>
Knuckles! No weź to napraw tego. Pomocy, Sonic!
Co?
A!
To nie jest Knuckles?
Nie wiem, kto to jest. Knuckles nam rozwalił drzwi. Ej.
Knuckles, ty gówniarzu!
Pomóżmy sobie.
Ty gówniarzu, ja cię zabiję zaraz!
Wyobraź sobie, że zapalić zaraz.
Ej, on znowu chce nam zniszczyć drzwi.
Jak ja jego nienawidzę.
No dobra, ale ja na to nie pozwolę.
Widzisz, jak się... Aha, ona chce iść spać. Okej, to idź. Tu na moim łóżku. O, co to jest? Słyszysz to?
Co?
Coś na dworze jest.
No jak na dworze?
No dobra, Sonic, idziesz spać. Ja też pójdę. Ona już śpi.
Czemu ja taki duży jestem?
Patrz, ona śpi pięknie.
Czemu ja jestem Roxa taki duży?
Daj.
Pokaż. <laughs> Czemu ja na to? Co jest ze mną?
Daj. Daj dla niej łóżko.
Czemu ja jestem taki duży?
Nie wiem.
Roxana, że się tu nie mieszczę. Pokaż.
Czy latasz, Sonic? I dlaczego masz taki malutki cień? <laughs> <laughs> A teraz duży. Dobra, Sonic, ona chce iść spać. Idźmy.
Dobra.
Dlaczego Knuckles w nocy się bije z potworami?
Czemu jest w ogóle taki duży?
Dałeś jej łóżko?
Czekaj, ona pójdzie spać z tobą w jednym łóżku.
No dobra, to chodź. Zmieścimy się jakoś. Ja nie śpię. Idziemy teraz zobaczyć, co jest na dworze, bo sobie ja tam wiem, że coś tam.
Och, samemu?
Teraz widzę okno znowu. No ale co to jest? O Boże, ja się boję. Nie ma.
Nic nie ma. Tails, czy ty nie śpisz?
Szybko, szybko, szybko.
Tails, wiem, widzę cię. Widzę, że nie śpisz, że tu jest twoja dziewczyna.
Ej, ja, ja, ja sobie robiłem kolację. Ziemniaki tuczam.
Mhm.
Wiesz?
Skąd mam ci wierzyć?
No wierzę. Hmm.
Ale czemu tu jest rozbite okno? Knuckles pewnie rozbił.
<laughs> Co on bije? Na kurs? Takie dziwne bez...
Ej, co to jest? Co to jest? Szkielet z... <laughs>
<laughs>
Co jest? Czemu to był taki szkielet? Już takie szkielety nie istnieją. Ej, patrz, Knuckles się z nimi bije.
Jak to się zdziubel. Uciekaj do domu, bo idzie krypcia.
Klipcia już obok nie chodzi.
<laughs> Ła, ja tylko sobie robiłem kolację.
Myślisz, że ktoś tu chodzi?
Nie. Pieczony kurczak. <laughs> Nie pieczony. Do dupy. Dlaczego mam stak kurczaków?
<laughs> Co się stało?
Dupa.
O, tutaj nie wybuchło nic. Ale szkielet, o! Jezus Maria, on chce nas strzelić przez okno. On kogoś strzela. Na Tailsa pewnie.
<laughs> Mamy otwarte.
Gracz Tails został zastrzelony.
Dziewczyna, ale gdzie ty idziesz?
Gdzie? Ej, tutaj ktoś jest! Ej, tutaj ktoś jest!
Gdzie?
W wodzie! Tu! Ktoś podobny do mnie. Chyba mój przyjaciel. Zobacz, ma czarne oczy jakieś.
Jezus Maria. Boże!
Kto to?
Się boję.
Jakiś przyjaciel?
Nie, chyba nie. O Boże.
Sonic.
Tails, lepiej pójdźmy spać.
Okej. Może zniknie.
No to może jest jakiś nowy Sonic Exe.
Boję się. Ale pójdę sobie zrobić piękną kolację. <laughs>
Popilnujesz mnie, bo muszę zejść.
Tak! Dobra, no to co my tu mamy? Gówno wodę. Wodę trzeba pić. Upieczyło mi się piękne bulituc. Bulituc. Litutuj. Siądę przy stole, zjem moje piękne danie. Eee, talerze. A nie jestem głodny, okej. W sumie jak nie jestem głodny, to sobie zostawię tą wodę. I pójdę spać. Ale piękny baranek. Dlaczego ty latasz?
Hmm. Co tam u ciebie, Tails?
A dobrze, ona lata.
Ej, dziwne. Idę zobaczyć tego gościa, ale to nie jest ten.
Ja mam śniadanie, wiesz?
Mhm.
Aha, chcesz wody, okej, to masz.
Ja nie chcę wody.
Napij się. Ale moja dziewczyna chce. Patrz. Alfred?
On tu dalej jest!
Chcesz jeść?
Myślałem, że to kolega.
No to ja pójdę nabiegać.
A!
I zabieram wodę. Pamiętaj o tym.
On zabija.
Ale guli kuli czy styl tu tu. A, miodek jest lepszy. Pa, Sonic, idę pobiegać, wiesz, ała.
Czekaj, przepraszam, muszę otworzyć drzwi.
Ała. Konik.
Konik.
Konik! Idę biegać.
Knuckles, przepraszam, ale musisz iść do wody go zabić!